Abba Makary był mnichem, który założył Sketis, to wielkie skupisko mnichów, w zasadzie miasto mnichów, tak by można o tym powiedzieć. Wiele apoftegmatów właśnie rozgrywało się w Sketis, więc to słowo już pewnie, ta nazwa jest pewnie dla Was już znajoma. Chciałbym Wam przybliżyć tą postać. Abba Makary przed tym, jak został mnichem, założył własną rodzinę, miał żonę, pracował przewożąc na wielbłądach różne materiały, więc handlował, ale w pewnym momencie zdarzyła się tragedia w jego życiu, zmarła jego żona, jego rodzice i pozostał sam. Postanowił oddalić się na pustelnię, na pustynię i właśnie założył Sketis. Wokół niego zaczęli gromadzić się uczniowie i w ten sposób ten trzydziestolatek, bo miał wtedy 30 lat, stworzył niezwykłe centrum życia duchowego. Dzisiaj wybrałem dla Was apoftegmat o diable. Wydaje mi się niesamowicie ciekawy przez to, w jaki sposób nazywa diabła, w jaki sposób o nim mówi. Myślę, że będzie to dość inspirujące. I poza tym temat jest taki, powiedzmy, gorący. Wiele, wiele filmów powstaje, prawda, opartych na historiach opętań i tak dalej. Chciałbym, żebyśmy spojrzeli na tą sprawę z właściwej perspektywy, przybierając właściwą perspektywę. No i cóż, zobaczmy, co nam z tego wyjdzie. Zachęcam Was do posłuchania apoftegmatu z kolekcji Abba Makarego Wielkiego, czy Abba Makarego Egipcjanina. No to jedziemy. Słuchajcie uważnie. Kiedyś Abba Makary szedł z braćmi drogą w Egipcie i usłyszał chłopca, który mówił do swojej matki. Matko, pewien bogacz kocha mnie, ale ja go nie cierpię. A pewien biedak nie znosi mnie, a ja go kocham. Na te słowa zdumiał się Abba Makary, a bracia go pytali: cóż jest w tych słowach takiego, ojcze, że się zdumiewasz? Starzec im odpowiedział: zaprawdę, bracia, Pan nasz jest bogaty i miłuje nas, a my nie chcemy go słuchać. A wróg nasz, diabeł, jest nędzarzem i nienawidzi nas. My zaś kochamy jego nieczystość.
Przyznam wam się, że ten apoftegmat bardzo mnie poruszył. Szczególnie to ostatnie zdanie. Diabeł jest nędzarzem i nienawidzi nas. My zaś kochamy jego nieczystość. No wstrząsające słowa. Wstrząsające dlatego, że już samo zdanie jest w sobie jakieś takie sprzeczne, paradoksalne, prawda? Kochamy kogoś, kto nas nienawidzi. Nie chodzi tutaj o miłość nieprzyjaciół, którą zaleca Jezus, prawda? Kochamy nieczystość, nie? A odrzucamy miłość bogacza, tego, który rzeczywiście nas kocha. To jest wstrząsające, ale druga rzecz, która wstrząsa, to taka, że to jest prawda, że my się tak zachowujemy, że to u nas jest rzeczywiście w ten sposób. Ale okej, nie wyprzedzajmy faktów, postarajmy się zanalizować jak zwykle krok po kroku ten apoftegmat, żeby to wszystko miało ręce i nogi i odbyło się w porządku. Po kolei. Abba Makary szedł z braćmi drogą w Egipcie i usłyszał chłopca, który mówił do swojej matki. Zobaczcie, mamy sytuację życiową. Taka zwykła życiowa sytuacja. Idę sobie drogą i słyszę, jak ktoś przechodzący obok mnie mówi przypadkowe zdanie. Ja tego zdania nie nasłuchuję, ja tego wcale nie chcę słyszeć, ale ktoś mówi głośno. I zobaczcie, to zdanie, które nie dotyczy w ogóle Pana Boga, które w ogóle jest powiedziane tak sobie, nie wiemy w jakim kontekście, to zdanie staje się dla Abba Makarego dźwignią, taką katapultą duchową, prawda? Do wyjścia do wyższych tematów. Zobaczcie, czasami tak jest w naszych rozmowach. Ile ja takich sytuacji miałem, że gdzieś na przykład ze znajomymi na studiach żeśmy siedzieli i pili oczywiście herbatę, no i ktoś zarzucił jakiś temat związany właśnie z jakąś, nie wiem, sprawą życia codziennego, a ona stała się nagle przyczyną do rozmowy o głębokich, ważnych tematach, również o Panu Bogu. To jest bardzo życiowe. Co powiedział ten chłopiec? Matko, pewien bogacz kocha mnie, ale ja go nie cierpię. A pewien biedak nie znosi mnie, a ja go kocham. Zobaczcie, kto to mówi. To mówi mały chłopak, dziecko.
W tym wszystkim jest już od początku taka typowa dziecięca przekora. Dziecko często działa bezmyślnie na kontrze. To znaczy rodzic mówi to, a dziecko w drugą stronę. Nie? Nie ma w tym żadnego pomysłu, żadnej racji. Jest tylko kontra, jest tylko uderzenie, przeciwstawienie się. Bo tak, prawda? To jest foch z przytupem. Tak musi być, bo tak chcę, a nie tak jak chce rodzic. Więc to jest na kontrze. I zobaczcie, taką kontrę tutaj mamy wypisaną. Bogacz mnie kocha, to ja go nie. A nędzarz mnie kocha, mnie nienawidzi, to ja go będę kochał. Bogacz, który kocha, nie. Nędzarz, który nienawidzi, okej. Głupota, przekora, brak logiki, pokrętna logika zła, dziecięce zachowanie. Abba Makary świetnie to wychwytuje. I tak jak powiedziałem, to jest taka katapulta do tematu duchowego. Zdumiał się tym, co usłyszał. Uczniowie nie wiedzieli, co on tak naprawdę widzi w tych słowach, co on tam usłyszał, a on dzieli się kapitalnym zdaniem. Pan nasz jest bogaty i miłuje nas, a my nie chcemy go słuchać. A wróg nasz diabeł jest nędzarzem i nienawidzi nas, my zaś kochamy jego nieczystość. Zobaczcie to. Ta dziecięca przekora, ten brak logiki jest też wpisany w nasze zachowanie. Najpierw spójrzmy, jak opisany jest Bóg. Bóg jest opisany jako bogacz, ten, który posiada i ten, który kocha. No, kto z nas nie chciałby być kochany i to jeszcze przez kogoś bogatego? Ale nie. Tutaj nagle odrzucenie. Bóg jest bogaty, ale w pieniądz? No, Bóg jest bogaty we wszystko. To, co mamy, pochodzi od Niego. Wszystko, co mamy, pochodzi od Niego. On jest bogaty w łaskę i miłość, bogaty w miłosierdzie, zawsze przygarniający, zawsze chętny do przebaczania, zawsze z otwartymi ramionami. Ale nie, tego nie chcemy. A czego chcemy? A my nie chcemy Go słuchać, a wróg nasz, diabeł, jest nędzarzem i nienawidzi nas, my zaś kochamy jego nieczystość. I tutaj jest właśnie o diable. Jaki on jest? Co on nam pokazuje?
No właśnie. Jak został nazwany? Został nazwany jako nędzarz, bo on rzeczywiście jest nędzny. Względem Boga jest totalnym nędzarzem. Dlaczego? Bo jest stworzeniem, które odwraca się od Boga, od źródła życia. My mamy gdzieś troszeczkę takie wgrane w głowę manichejskie widzenie świata, czyli polegające na tym, że o świat walczy dwóch bogów, Bóg dobra i Bóg zła, i oni nawzajem się ze sobą ścierają i wynik tej walki jest nieznany. Wynik tej walki jest nie do przewidzenia, bo dwóch równych rywali walczy ze sobą. Okej, może mamy taką wizję, ale to nie jest chrześcijaństwo. To jest manicheizm. To jest widzenie świata dualistycznego. Tak, po prostu jakby dwie równe moce się ścierały. Natomiast diabeł jest nędzarzem. Tak jak mówi Abba Makary. Diabeł jest nędzarzem. Co to oznacza? Że jest nieskończenie mniejszy od Boga. Bóg go przewyższa. To nie są równi rywale. To nie jest symetryczna relacja. To jest zupełnie odwrócona sytuacja. Bóg jest zawsze zwycięski, zawsze ponad, zawsze trzymający diabła pod stopą. Ale my wolimy wybrać nędzarza, który nas nienawidzi. Nienawiść to jest rzecz niesamowicie charakterystyczna dla złego. Nienawiść, przeciwieństwo miłości. I jak to się dzieje, że człowiek, widząc nędzarza, który go nienawidzi, woli wybrać jego nieczystość, którą oferuje ten nędzarz, a odrzucić bogactwo kochającego mnie zamożnego w łaskę Boga? Jest to możliwe, <laughs> dlatego że jesteśmy słabi po grzechu pierworodnym, ale wejdźmy jeszcze głębiej. Jest to możliwe, ponieważ nie widzimy tego, co oferuje nam diabeł tak, jak to się rzeczywiście ma. Bo diabeł nazywany jest ojcem kłamstwa. Więc przedstawia nam te złe rzeczy, przedstawia nam swoją nieczystość, którą nam oferuje w tak atrakcyjnym opakowaniu, z taką siłą przekonywania najlepszego akwizytora i reklamodawcy, Że jesteśmy w stanie kupić wszystko. Myślę, że ktoś, kto uczestniczył czasami w prezentacjach organizowanych przez różne biura, może się wiedzieć, o co chodzi. Pamiętam, jak moja babcia świętej pamięci mówiła mi, jak została zabrana, prawda, na taką wycieczkę z prezentacją i do kupienia była jakaś nakładka na fotel, która miała masować, tak? Wyobraźcie sobie fotel i taką nakładkę, która tam jest. Organizatorzy powiedzieli, że zwykle ta nakładka kosztuje 7000 złotych, bo jest tak rewelacyjna, że po kilku sesjach masażu jest w stanie usunąć bóle kręgosłupa i wszystko w zasadzie. Wszystko się wyzdrowieje człowiek w całości. 7000 złotych, ale dla was, dla tych, którzy tu przyjechali, hiperpromocja. Masażer. Wyobraźcie, cały czas miejcie to przed oczami. Fotel i nakładka na fotel. Super okazja. 5000 złotych. Czacha dymi. No kto by tego nie brał? 5000 złotych. Masażer. Nakładka na fotel. No genialne. Zdrowie za 5000. Zdrowie jest warte wszystkiego. Nie? A tu jeszcze 2000 oszczędzam. Jaka okazja. Rozdali wszystkim uczestnikom karteczki. Moja babcia dostała karteczkę. I prowadzący mówi, kto na karteczce ma napis szczęście, musi powstać i krzyknąć szczęście, a kiedy to powie, wtedy otrzyma promocję i ma pierwszeństwo do kupienia za 5000 złotych genialnej nakładki na fotel. No, moja babcia otrzymała karteczkę. Na tej karteczce był napis, nie mylicie się, szczęście. Ale moja babcia była mądrą kobietą. Rozglądała się tylko dookoła i widziała tych ludzi, którzy z płomieniem w oczach, z krzykiem radości wstawali, mówili szczęście i kupowali nakładkę na fotel za 5000 złotych. Minuta ciszy dla tych państwa. No może wystarczy. Rozumiecie, po co opowiedziałem wam tą głupkowatą historię? Głupkowatą, ale z mądrością mojej babci.
Właśnie po to. Tak działa diabeł. Przepraszam wszystkich akwizytorów i tak dalej. Rozumiecie? Kłamstwo, że tego potrzebujemy. Kłamstwo, że jest to atrakcja. Kłamstwo, że to jest, od tego uzależnione jest nasze życie, nasze zdrowie. Że to wszystko zmieni. Że to... Rozumiecie? Gdybyśmy widzieli to tak, jak rzeczywiście nam się to przedstawia, jak to rzeczywiście jest, nikt by nie wybierał nieczystości nędzarza. Nikt. Wszyscy biegliby do bogacza, który nas kocha. Tak właśnie przedstawia nam się diabeł, Bóg, nasze wybory przez pryzmat apoftegmatów Ojców Pustyni, apoftegmatu Abby Makarego.